Siemano widzowie, z tej strony JasiekPrzyjaciel, kolejny odcinek z Residenta U Claire. E, jesteśmy teraz w kanałach. E, wtyczka z królową, wtyczka z królem. Dobra. Tutaj są wszystkie. Czy mamy już wszystkie wtyczki? Nie, dwu, dwóch nie ma. Moment. E, mapa. Mm. Chyba, jed-, chyba w tym była. Jeszcze wtyczkę chyba gdzieś zostawiliśmy na górze. Nie. Ale w tym miejscu gdzieś niedaleko, co można przyjść do posterunku, kurde. To chodźmy szybko tam. Dobra, tylko którędy tam się dostać, bo tak sobie pamiętam. A, chyba już wiem. Dobra, to przejdźmy tam szybko, żeśmy nie spotkali tych stworów, co ta, tam już na szczęście nie musimy wchodzić. Dobra, chyba tędy się szło. Tak średnio pamiętam. O cholera. Na wszelki wypadek weźmy ten mocny pies. O, to jest to. Żyje? Co mam w razie obrony? Nóż. A, dobra, to nie żyje. Aha, no tędy, tędy. To zabierzmy tą ostatnią wtyczkę. Tutaj posterunek. Ej, nie ma tej wtyczki. Przecież tu powinno być. Gniazdo wtyczki, ej. Co jest? Może jest w jakiejś przychowalni? Kurde. To znaczy, że na nic poszedłem. Szybko, szkoda czasu, trzeba tą dziewczynkę uratować. Sherry.
Dobra, tu nic, nic tam nie wyskoczy po drodze. Dobra. Z powrotem. Czy pewnie w przechowalni? Kurde, mogę od razu sprawdzić, a nie latać w to i z powrotem. Mamy coś niepotrzebnego? Nie, wszystko potrzebne. Tylko spray, spray dwa. Dobra. Moment, ten safe na, na środku. Gdzieś tu był safe, ale chyba on zabrany. Znaczy zabrany, rzecz zabrana z sejfu. Tam już nic nie ma. Teraz szybko poszukać tej wtyczki. A była w przechowalni. A kurde, jak ja głupi jestem przecież. Jezu.
This is not my forte.
No, chwila. Klik. Wygląda na to, że wieża i skoczek są na tej samej ścianie, a goniec oraz królowa nie stoją obok siebie. Oprócz tego wieża i wieża były naprzeciw i nie. Królowa i wieża były naprzeciwko siebie. To skoczek powinien być tu. Gdzie jest skoczek? Nie. Jest skoczek. Pionek chyba. Obejrzyj. To tu pionek powinien być, jak jest. Gdzie jest? A tu... Nie. Gdzie jest skoczek? Dobra, jest. Chwila. Wieża i skoczek są na tej samej ścianie, czyli tutaj, tu może być, nie wiem. To tu dajmy królową, ale wie, wieża i skoczek. Dobra, skoro wygląda to, że wieża i skoczek są na tej samej ścianie, a goniec oraz królowa nie stoją obok siebie. Czyli wieża i skoczek. Tak, oprócz królowa i wieża były naprzeciwko siebie, no to tu mogłaby być ta wieża. Chyba że tutaj... Chyba nie. Wieża i skoczek, a królowa nie... A goniec oraz królowa nie stoją obok siebie. Kurde, proszę. Przechowam coś, bo mi miejsce przeszkadza. Brak miejsca. Zaraz to zabiorę.
Czyli, że e, skocz, a jest coś więcej o skoczku? Nie. E, Królowa i wieża, czyli są na tej samej ścianie. To tu może być ta wieża. Gdzie jest wieża? Tu może być wieża. A, i, a królowa były... No to tutaj może być królowa. Chyba się zgadza. No to tutaj pionek. Została nam e, goniec i król. Królowa wie, czyli goniec oraz królowa nie są naprzeciwko siebie. Czyli tu jest królowa, no to tu to nie, to, to, to musi być król, a tu powinien być goniec. No. No nareszcie.
All right, Sherry. On my way.
Wszystko co potrzebne zabieramy. Deska nie, mieszanka ziół, proch może też. Dobra, do widzenia. I lepiej, żebym nie musiał tu wracać. Ciekawe, czy będzie tak jak u Leona. E, połączmy. Zasilanie pewnie.
Power must be out.
To samo Leon powiedział. O. Czyli to się włącza. Dobra. Dobra, teraz szybko spadamy. O, ty kizie.
Oh, shit!
Połapie. Nie otykaj mi chamie. Kurde. Ci zaraz dotknę. Jeszcze się palę. Dokładnie Claire się pali. A nie, nie ma.
Nie złapiesz mnie?
Should have known you wouldn't die.
No właśnie. Nagoni mnie. Dobra. O, to, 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 to. Teraz, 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 teraz.
Have I got a surprise for you?
Przydałby się granat. O jest, tylko kurde miejsca nie ma. Ty, jedź szybciej może. Jest. Teraz sobie tego użyjmy. Boli, co?
All right, time for an encore.
No. Szybciej. No. Jakby było łatwo. Było jakby łatwo.
I'm so sorry, Sherry. This is taking forever.
No właśnie, szkoda tego czasu. Coś tu jest? Tylko te dwie rzeczy. Dobra, miejsca nie ma, a jeszcze nie jeden granat i nóż znajdziemy. Dymny. Dobra.
Mommy's Sherry? Sherry, can you hear me? Oh no. Sherry?
Claire?
Sherry, are you all right?
What are you doing?
I'm here to help.
Sherry's been implanted. She can't be saved.
Are you fucking kidding me? You're her mother. Get in here!
You don't understand. William is still out there, and if I don't stop him...
This conversation is over!
Wait! Wait! I, I can treat her. In my lab. It's not far away.
Mommy?
There's not enough time. Millions of lives are at stake. Sherry, Mommy loves you, sweetie. Goodbye.
Are you fucking kidding me? Sherry, don't worry. I will get you whatever you need, okay?
Oh, why are you doing this?
Because I care.
Thank you, Claire.
Teraz szybciej. Aha, czy nawet broni nie mogę użyć? Dobra. Wychodzimy stąd. Tylko to nie ten. A, to tędy. Udaj się do laboratorium.
Annette said her lab's not far.
A, to chyba tą kolejką linową.
Wait, that cable car.
No właśnie. Ani nie mogę zapisać, ani nic. O, jak miło, że drzwi otwarte.
Hold on, Sherry.
A naprawdę problem otworzyć.
You're gonna be fine. Almost there, Sherry. We're almost there. Oh, good. The cable car.
A, nie mamy. A, ona ma.
Um. Uh, here. Okay. Here you go. Uh, just hold on, Sherry, okay? You're gonna be just fine. Hmm.
Okay. Better check everything.
Chwila, tylko zobaczę coś.
There's no turning back.
Już nie wychodzę. Tutaj też coś da się kliknąć. Tak se. Dobra, to klikamy dźwignię, im szybciej dojdziemy, tym szybciej będziemy. Znaczy im szybciej klikniemy, tym szybciej będziemy.
This tram is bound for Nest. Do not exit until the final destination.
Ah. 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 Ah.
Hey. Are you okay?
Your jacket's so warm.
My brother gave it to me. You know it's supposed to be lucky.
Uh, I don't know what I'd do without you.
Are you kidding me? You were doing just fine without me until I came along and got you all sorts of trouble. I have something of yours.
Uh, I don't want it.
Really? Why not? It's so pretty.
It's from my mom. For my birthday last year. Uh, all I really wanted was for her to be home more.
I know it seems like your mom doesn't care, but...
Ah!
Hey, Sherry, come here.
Ah! Ah!
Hey, hang in there, okay?
Now arriving at Nest.
It's okay. I've got you. Come on.
Dobra. Przechowanie. Dobra, lecimy.
Uh, uh, uh.
I'm getting you treatment. Just hold on, Sherry. It's okay.
For your safety, stand clear until the doors are fully open. For your safety, stand clear until the doors are fully open. For your safety, stand clear until the doors are fully open.
Welcome.
To Nest.
Dobry.
Enjoy your visit.
Aha.
<sighs> Okay. Um. Here you go. All right. Now what? Um. Huh. There's gotta be something here. Antiviral agent. That's it. That's gotta be it. Hmm. Hey. Hey, Sherry. I gotta go. You stay right here, though, okay? I'll be back soon. I promise.
Brązowy to ten... O, muszę coś schować. Już się nie zmieści. To zabieramy. Identyfikatorem chyba. Jak to się mówi. Eee, spray do przechowania jeden. Może znajdziemy torbę na biodro. Eee, bierzemy. Obejrzyj dokładnie. Gość. Personel gość. Spoko. Coś tu jeszcze? Maszyna do zapisań, dobra. No dobra, widzowie, to będzie na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie, by zostawić subskrypcję, łapeczkę w górę, jeśli wam się podobało. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć!